Przed wyjazdem jeszcze idziemy coś zjeść, napić się kawki. Taki mamy widok z okna. Ale tam, gdzie pójdziemy coś zjeść, to będzie widać chyba Pałac Kultury. Więc może jeszcze Wam tutaj zaraz pokażę.
Świeże bułeczki z piekarni właśnie dojechały. Wojtek tu przywiózł. Bułeczki są. Co, Wojtek, pojemy i popijemy dzisiaj. Popijemy, co?
Tak, pojemy, popijemy, pójdziemy leżeć, jak wyciągamy.
Tak.
No.
Taki jest plan. Zupa właśnie przyjechała. Tutaj Kuba nas zaopatrzył. A raczej Kuby teściowa w pożywną grochówę. Taką na konkrecie. Jest, zapasy.
Na zimę.
Wiele to?
Około 40 litrów.
40 litrów. Będziesz miał tyle mocy?
Z panem operatorem oboje to
Po 20 na łeb, nie?
A później resztki te będziemy zjadać. To resztki to jeden garnek zostanie.
3 dni będziemy siedzieć jeść.
Trochę woda się rozchlapuje, gorąca. Ale powoli, powoli chyba na to pole jakoś zajadę.